Siemaneczko, sportowe świry. W tym filmie zobaczycie moją stylizację na wixapol. W opisie będziecie mieli napisane, w której minucie zaczynam gadać o stylizacji, dobra? Nagrywam ten film tylko dlatego, że na Instagramie z dupy trochę zadałam pytanie, czy chcecie zobaczyć tą stylizację i było strasznie dużo odpowiedzi, że chcecie zobaczyć. No co mnie bardzo ucieszyło, a jednocześnie mega zszokowało, bo ja myślałam, że sobie puszczę pytanie w eter i w ogóle nikt na to nie odpowie. No ale super, że uczestniczycie w życiu mojego bloga. Sama ze sobą ustaliłam, że na YouTubie, jak inne blogerki, absolutnie nie będę się z niczego tłumaczyć. Na tym YouTubie siedzę dużo, oglądam te wszystkie dziewczyny i strasznie mnie mierzi to, że YouTube próbuje udawać trochę telewizję. W tym sensie, że żeby nagrać jakiś film na YouTubie, dziewczyny zazwyczaj robią sobie pełny makijaż, podklejają taśmą podbródek, żeby nie było nic widać, żeby wszystko wygładzone było, taśmami klejącymi. A w ogóle może jeszcze ja bym sobie tak podkleiła usta, żeby tak do nosa mi... O, i to jest seksowne. Oglądam te filmy i zazwyczaj właśnie na samym początku filmu kobiety tłumaczą się z tego, że nie mają fryzury, że nie mają makijażu i hej dziewczyny, w tym filmie bardzo przepraszam, wybaczcie, że musicie mnie taką oglądać, że ja jestem taka paskudna. Przepraszanie ludzi, że się nie ma makijażu. Na ulicy jak będę po ulicy chodzić, to każdego będę zaczepiała i mówiła, że nie mam makijażu. Ja tak traktuję YouTube, że po prostu ja gadam do ludzi tak jakby na ulicy. Do ludzi ulicy ja gadam. Od razu wam mówię, ja nie mam makijażu, włosy są na swoim miejscu, po prostu wszystkie. Ja na moim blogu nikogo nie udaję, absolutnie nie udaję telewizji. Te dziewczyny, które narzekają na to, że media promują dupsko Kim Kardashian i w ogóle jakieś anorektyczki i tak dalej. Myślę, że powinniśmy sobie znaleźć to rozróżnienie pomiędzy mediami a rzeczywistością. Ja po prostu bardzo grubo hehe współczuję tym kobietom, które no wstydzą się swojej twarzy, wstydzą się swojego ciała. No jest mi bardzo przykro z tego powodu. Odsyłam do filmiku jak mieć wszystko w dupie, jeżeli ktoś ma do was jakiś problem. Filmik o tym, jak mieć wszystko w dupie, podlinkowany jest jako pierwszy na dole. I jeszcze jedna sprawa. Wy nie musicie nikogo przepraszać za swój wygląd. Ważne tylko, żeby nie śmierdzieć innym ludziom. To według mnie jest ważne, bo jak ktoś już capi, To już jest nienawiść do niego rośnie, ale jak ktoś wygląda, no to nie trzeba na niego patrzeć, prawda? To tylko wystarczy odwrócić głowę, no. Z nosem zatkanym nie będę chodzić, bo to nie jest już normalne. Bardzo często, kiedy chodzę z moimi znajomymi artystami po mieście, nie tylko Łodzi, ale też po wsiach, bo mam rozsianych moich przyjaciół, wielokrotnie, wielokrotnie usłyszeliśmy szczekanie takie w stylu: pedały do gazu, kurwy, Polska dla Polaków, tylko PiS, jebać pedałów! I ktoś ci to mówi w odległości takiej od ciebie. No to gul, wiadomo, rośnie. I jakby w mojej głowie litość cała się zatraca i mam ochotę wszystko, co mam pod ręką, wbić po prostu w ten ryj krzyczący, szczekający. Ale tego nie robię, bo jakby ta druga strona, moja anielska cierpliwość się uruchamia i nie odzywam się ani słowem. A jedynie podchodzę jeszcze bliżej szczekającego psa, podchodzę do niego z telefonem i nagrywam. A najlepiej jeszcze od razu z flashem, żeby było wszystko widać, słychać i żeby on od razu też wiedział, że ja nagrywam. Bo jeżeli dorosły człowiek jest w stanie tak do ciebie szczekać na ulicy, no to znaczy, że jest skończonym kretynem. Nie ma prawa głosu, przynajmniej do mnie. Właściwie no oni mają prawo głosu i to jest najgorsze. To jest najgorsze. Ja nie jestem żadną patriotką, dla mnie Polska już dawno nie istnieje. Tak, a propos stylizacji na wixapol. Agresję najlepiej rozładować właśnie na Wixapolu. Ja właśnie bardzo często słucham Wixapolowej muzy, bo ona jakby ściąga ze mnie tą agresję, bo sama jest mocno agresywna. Jeśli nie wiecie, jak sobie radzić z tą agresją, która się w was rodzi i jednak wiele rzeczy nie pomaga, to polecam wam po pierwsze mój drugi filmik, który jest podlinkowany na dole jako drugi filmik z lasu, w którym pokazuję, jak sobie radzić z tymi negatywnymi emocjami. Jeżeli nie macie możliwości wyjścia do lasu i na przykład jesteście właśnie w domu, w mieszkaniu sami, tak jak ja, i jakieś właśnie te... no jest kumulacja tych negatywnych emocji, to ja polecam wam się zabrać w sobie i krzyczeć: jebać! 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 Może to jest mało kobiece, ale dziewczyny, nie dajcie sobie wmówić, że kobiecie nie wypada przeklinać, a tym bardziej modulować głosem, tak jak ja to właśnie zrobiłam. Jebać, <laughs> jebać, jebać. To nam nie pomoże, jebać takie. Pamiętajcie wszyscy moi, powiedzmy, widzowie, nie dajcie sobie wejść na łeb.
Wróciłam właśnie z Wixapolu. Jest godzina 4:30. Ja zupełnie nic nie słyszę. Zupełnie. Więc nie wiem, czy mam mówić głośniej. No i oczywiście nie zdążyłam nagrać stylizacji, dlatego nagram ją jutro. Siema, jest godzina 19. Ja dopiero wstałam, zjadłam śniadanie i jest dzień po Wixapolu. Cieszę się, że nie piję alkoholu ani nie biorę żadnych dragów, żadnych mocnych dragów, ponieważ dzisiaj już na pewno bym nie żyła, a jeszcze o tej 19 żyję, mój organizm się zregenerował. Teraz próbowałam nagrać ten film, ponieważ jeżeli ja coś obiecuję, a obiecałam Wam na Instagramie, że ten film się ukaże, jeżeli ja coś obiecam, to nieważne jaką drogą ja do tego dojdę i ja Wam to po prostu wyłożę. I mianowicie rozpierdoliłam sobie właśnie lampę moją doświetlającą, stąd też muszę doświetlać się takim gównem. A statywem jest kubek z Hanną Montaną i zeszyt. Pokażę Wam tutaj śmierdzące elementy stylizacji, które miałam wczoraj na Wixapolu i opowiem o nich. Oraz pokażę Wam też niektóre elementy będące propozycjami do innych podobnych stylizacji na ten wixapol, bo nie mogłam się zdecydować do ostatniej chwili i dosłownie tuż przed samym wyjściem całkowicie się przebrałam. Zacznę mówić od tych rzeczy, w których byłam tam ubrana naprawdę. Po pierwsze to są tribale z Chińczyka za 90 groszy para tribali. Cuchną strasznie, ponieważ przepychałam się nimi przez spocone tłumy Wixapolowiczów. Koszula taka z lumpeksu za 7 zł. Ona tutaj ma taki łańcuszek z krótkim rękawem, żeby tribal był widoczny. A jednocześnie też tribal był potrzebny, żeby po prostu nie było potwornie zimno, kiedy wyjdę z domu i oczywiście na ten wixapol chciałam wziąć jak najmniej ciuchów, żeby mi się tam nie pogubiły. Do tego welurowe spodnie chyba za 5 czy 6 zł z lumpeksu, dzwony takie. Szalik, to jest moja zdobycz życia. Jak byłam w tym roku na Audio River, znalazłam taki szalik. No znalezione, nie kradzione, jak to jest czyjś z was, no to trudno. Teraz jest mój. Tu jest napis Girls. Taki bardzo dziewczyński szalik. Łażę w nim teraz cały czas. Mam nadzieję, że przez całą zimę będę w nim chodzić. Bardzo ważna sprawa dla osób posiadających taki duży biust jak ja, to stanik. Myślałam, że ubiorę sobie taki sportowy stanik i prześwitującą bluzkę. Kupiłam sobie ostatnio za 4 zł stanik sportowy właśnie na ten wixapol w lumpie.
Ale jednak jak poskakałam, to on w ogóle nie trzyma mojego biustu, więc ubrałam mój standardowy stanik. Bardzo dobrze dopasowany do mnie, do moich cyców, a i tak jednak trochę cycki mnie bolą od tego skakania. Do tego był jeszcze plecak. Myślałam, że będę miała nerkę, ale miałam nerkę w środku tego plecaka i wzięłam ten plecak akurat najohydniejszy, w sumie najgorszy jaki mam u siebie, bo myślałam, że zostawię go u znajomych, w ogóle nie wyszło wszystko, więc cały czas miałam go na plecach i z nim tańczyłam. Przepotwornie cuchnie, dlatego że ocierały się o niego trzy łyse, nagie dresy. I teraz pokażę Wam elementy innych stylizacji, w których nie poszłam, ale w których planowałam, że pójdę. Miałam ochotę ogólnie wywalić cały mój tłuszcz z brzucha na wierzch i chciałam ubrać taką bluzeczkę krótką. No ona się wydaje długa, ale jak ja ją ubrałam, to mam ją na samych cyckach. Z długim rękawem, ale znowu pomyślałam, że jak się tak cholernie spocę, to będzie to paskudnie wyglądało, że to cała bluzka będzie mokra. Taki spocony, upasiony grubas. Więc odrzuciłam tą bluzkę, ale i tak się w niej Wam zaraz pokażę. Tamtą bluzkę dostałam od koleżanki i to było body i ja to obcięłam. Kolejna rzecz, w której myślałam, że pójdę, to jest bluzeczka, którą kupiłam za 30 groszy w lumpeksie, bo była na wagę. I ona jest taka właśnie niby rajtkowa właśnie, taka prześwitująca mocno. Też zaraz się w niej Wam pokażę, ale też nie chciałam w niej iść, bo znowu nie wiem co, jakoś jednak nie miałam wczoraj tego humoru na wystawianie sadła. I jeszcze ostatecznie do tamtej koszuli, żeby nie było tak słodko pierdząco, oprócz tribali dostylizowałam taki choker. Te kolczyki, no i taka szminka, oczywiście tam jeszcze był makijaż i oczywiście, tak, nie miałam tego plastra, tylko tutaj miałam olbrzymiego pryszcza, którego pokryłam rozświetlaczem i był to rozświetlony pryszcz. I oczywiście poszłam tam bez okularów, no bo jakbym skakała, to by mi zaraz te okulary spadły i zostały podeptane. A bez nich jestem kaleką. Także ubrałam sobie po prostu soczewki, wyrysowałam mocno brwi i sobie tam bansowałam. Fryzura właśnie była taka jak ta, ale od tego takiego skakania cały czas mi się te koczki rozwalały i musiałam je poprawiać. Całe szczęście byłam trzeźwa i mogłam to robić. No mniej więcej to wyglądało tak. Super, nie? Make-up, wszystko i piżama. Buty takie. Też z lumpa. Za 40 zł je kupiłam w Dukacie. Tak wyglądają. Tak wygląda ich podeszwa. One są takie bardziej różowe niż w tym świetle. Kocham wixapol za to, że tam wszystkie dziewczynki nie przychodzą w szpilkach jak na standardową dyskotekę, tylko tam po prostu wszyscy przychodzą w butach sportowych, żeby nakurwiać densa. To jest wspaniałe.
I tak jak Wam powiedziałam, stanik jest bardzo ważną rzeczą na Wixapolu przy takich dużych cyckach jak moje, ponieważ podczas skakania te cycki moje przynajmniej nie mogą latać za bardzo na wszystkie strony, bo to mnie później boli. Zacznę od pierwszej propozycji stylizacji, którą myślałam, że wykorzystam. To jest ta bluzka.
To jest moje przykazanie, abyście jak ja was umiłowałem.
Jak ja was.
Jak ja was umiłowałem.
A oto ostateczna stylizacja, w jakiej na ten wixapol rzeczywiście poszłam. Czyli całkowicie mój styl. Mega elegancja, lekki hardcore, lekka taka perwera, trochę niby seksownie, a trochę hardkorowo i dresiarsko oczywiście. Dresiarstwo to moje drugie imię. O. Uważam, że jest fantastyczna. Teraz ujęcie z drugiej kamery i tutaj... Dobra, jebać to.
Tak, tak.
No a w takiej stylizacji po prostu wyszłam z chaty, ubrałam sobie mój ukochany szaliczek. Do tego kurtkę z lumpa za 6 zł. I oczywiście połączenie sportu z glamurem, czyli mój standardowy płaszczyk, który kupiłam w H&M 10 lat temu i wymieniłam mu wszystkie guziki na złote. Problemem tych tribali jest jedynie to, że na moich tłustych rękach one się po prostu tak zwijają i cały czas musiałam je poprawiać. Ale było tam tak ciemno, że tego w ogóle nie było widać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu, że w ogóle jeszcze mieliście ochotę go oglądać po moich zapewnieniach, że pojawi się on jakieś 5 dni temu. Już nigdy niczego nie będę obiecywała, zawsze sobie to obiecuję, żebym nie obiecywała. Ale mimo to zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie, który macie podlinkowany na dole, jak również subskrybowania tego kanału, ponieważ mój poryty łeb Jeszcze wiele różnych jakichś stylizacji i nie tylko wymyśli. Do tego, jeśli macie ochotę coś do mnie napisać, jakoś się odezwać, czegoś dowiedzieć, to zachęcam do pisania wiadomości na Instagramie, ewentualnie na Facebooku, który też macie podlinkowany na dole jako kontakt. Elo.